Hej, siemaneczko, witam was w kolejnym odcinku z gry Farming Simulator 19 na moim kanale, na mapce Felsbrun z dodatkiem Seasons. Może nie tyle dodatkiem, to z modyfikacją Seasons. Słuchajcie, w dzisiejszym odcinku trochę spraw może takich bardziej organizacyjnych, wiecie, jakieś żniwa, coś takiego będziemy tutaj sobie kombinowali, od razu mówię na początku. Jakieś wysokie zapotrzebowania nam się też pojawiły, więc nie ma tragedii. Powiem jeszcze tylko tyle, że chciałem wypożyczyć obszar numer 13, ale niestety przegapiłem sprawę i po prostu AI mnie uprzedziło. Obszar został skoszony, czyli dokładnie o tutaj. No i została mi jeszcze tylko 22. Na dziesiątce mam jeszcze trawę, więc dziesiątki nie oddaję, bo siano się jeszcze nie zdążyło zrobić, czyli trawa nie zdążyła jeszcze wyschnąć. Teraz tak, tutaj na tym obszarze numer 22 zatrudnię sobie pracownika. On niech sobie tutaj kosi ten jęczmień, z tego co pamiętam. Dokładnie. No, ponieważ ten obszar wziąłem sobie w leasing, dokładnie, czyli dzierżawa. Tak jest, zgadza się. And leasing możemy zrobić. Okej. Całkowita wartość obszarów, które nam tutaj zostały. No ja tutaj te takie duże obszary właśnie wziąłem sobie w leasing. Będziemy mieli tutaj przy okazji jeszcze słomę. Jest taki problem właśnie, że to moje sianko nie chce na razie wyschnąć, także trochę lipa. Ja sobie wezmę Massey Fergusona teraz. A, właśnie. Wysokie zapotrzebowanie. Wysokie zapotrzebowanie dokładnie mamy na mleko, z tego co pamiętam. I mleka mam akurat całkiem sporo, więc warto by było to mleko skoczyć sobie teraz też i sprzedać, bo jak sobie spojrzymy na ceny mleka, to to mleko gdzieś tam może osiągnąć 2400 za litr. Tutaj mamy, z tego co pamiętam, 2270, 121 tysięcy litrów mam. Także sądzę, że to jest też dobra opcja, żeby sprzedać to mleko. Ile tutaj? 273 tysiące. Za transport prawie piątaka zapłacimy. Tragedii nie ma, więc spoko. Więc spoko. Teraz tak, lecimy sobie, bo skończyłem żniwa na moich obszarach, w sumie na tych takich, których jestem typowo właścicielem, nie są w leasingu, więc tam skończyłem już żniwa, ale na tym jednym obszarze jeszcze mam słomę. Nie, słomy już nie ładuję do magazynu, ponieważ no, magazyn jest praktycznie pełen, a nie chcę też tej słomy trzymać, cholera wie po co i ile. Na razie nie mamy świń, wiesz, więc tej słomy nie będzie szło aż tak bardzo dużo. Także myślę, że spoko będzie, jeżeli sobie część tej słomy będziemy też sprzedawali. Na tych obszarach, które wziąłem w leasing, też właśnie słoma była zbierana, więc no sprzedawałem sobie też Bo bez przesady, no po cholerę mi tyle słomy, tak? Tutaj od razu ładujemy. Stąd akurat niedaleko jest na strych, więc będziemy mogli sobie od razu to bezpośrednio skoczyć i tam sprzedawać. Słoma jest akurat całkiem spoko, ale powiem wam tak, jeżeli nie potrzebujecie słomy, to nie sadźcie na przykład pszenicy, jęczmienia, jeżeli nie potrzebujecie właśnie też tych zbóż, pszenica, jęczmień, ze względu na to, że o wiele więcej trzeba się napracować. Jak macie rzepak, soję, cena jest też zajebista, więc warto by było bardziej zainwestować w takie właśnie zboża. Nawet kukurydza będzie chyba lepszym rozwiązaniem niż właśnie zbieranie później słomy, zwożenie tego. O ile tutaj mam taką automatyczną przyczepę, która tak fajnie możemy sobie jechać dosyć szybko i zbierać, o tyle jakbyście sobie wzięli te przyczepy takie z normalnego farminga, czyli takie, które musicie podjechać, ona musi załadować, wiecie, to jest o wiele, o wiele wolniejsze rozwiązanie. No i więcej czasu na to będziecie musieli poświęcić po prostu. 470 tysięcy. I teraz tak, powiem szczerze, że jak na takie żniwa ze słomą i ogólnie na żniwa, dwa ciągniki to jest trochę mało. Dlatego zastanawiam się nad kupnem nowego ciągnika i zobaczymy, czy nam wystarczy trochę pieniędzy na tym odcinku. Myślę, że taki nawet dłuższy odcinek dzisiaj zrobimy. Czy nam wystarczy pieniędzy na to wszystko. Gdzieś tam z tyłu głowy też mam cały czas spłatę kredytu. No, jakby nie było, to jakby nie patrzeć, słuchajcie, to codziennie rata kredytu trochę nas kosztuje. Ile ja mam tego kredytu? No 500 tysiaków, nie? Myślałem tak, żeby chociaż stówkę spróbować oddać. Więc no chciałbym i to bardzo oddać chociaż stówkę. Chciałem też zmienić część innych maszyn. O, już full mamy, dobra. Chciałem już zmienić część innych maszyn, na przykład zgrabiarkę kupić tą taką szerszą, ale ta szersza zgrabiarka, ona jest w cholerę droga, ta największa w sumie, więc na razie sobie z tą zgrabiarką też chyba daruję. Nie będę jej wymieniał. Na pewno mi będą potrzebne pługi, bo po kukurydzy będę potrzebował pługów, więc pługi sobie kupimy. Zastanawiam się nad tym nowym dodatkiem, nad tym DLC, które wyjdzie, czyli Kverneland, czy kupować, bo tam też będą jakieś pługi w tym dodatku, jakieś tam inne urządzenia, maszyny. Myślę, że ten dodatek gdzieś tam na kanale się pojawi, żebyście sobie mogli zobaczyć, jak to wygląda. Ja osobiście powiem tak, że średnio polecam, jeżeli chcecie sobie to kupić. Ja kupię, bo chcę po prostu mieć to na kanale, nagrywać, pokazać wam te maszyny. Ale jeżeli chodzi o takiego przeciętnego Kowalskiego, który nie chce wydawać 6 dyszek, ja bym nie wydawał. Serio, bo nic tam nie będziecie mieli, czego nie macie w farmingu, nie?
Słabo to nim wyszło z tymi maszynami. Ostatnie DLC powinno być bardzo duże i tak jak mówiłem, ostatniego DLC możemy się spodziewać najprawdopodobniej październik, listopad, czyli wtedy, gdy powinna być premiera nowego farminga, a nie będzie, więc no pewnie zastrzyk gotówki nim będzie potrzebny. Dużo ludzi kupi też te dodatki, wiadomo, nie każdy będzie tego potrzebował, nie każdy będzie chciał to kupić, ale mimo wszystko farming ma taką rzeszę odbiorców dużą, że sporo pieniędzy nim wpłynie z tego tytułu. Liczę tylko na to, że skoro tych DLC tutaj do tego farminga będziemy mieli tak dużo i ten farming następny wyjdzie o wiele później, że on będzie naprawdę o wiele mocniej i bardziej, lepiej, fajniej dopracowany, bo w przeciwnym wypadku to serio trzeba będzie się mocno zastanowić nad tym, czy w ogóle farming nowy będzie miał jakiś sens, jeżeli tam nie będzie jakiejś rewolucji tak naprawdę, zmiany chociażby właśnie w fizykach pojazdów, gleby, w jakichś tam mechanikach, rozbudowaniu tego. Ja już mówiłem, że dla mnie fajnie by było, gdybyśmy mieli możliwość właśnie wzięcia pracowników, takich, których mamy cały czas, nie? Ustalamy na przykład, dobra, o, ten pracownik potrafi jeździć ciągnikiem, więc jego bierzemy do tego. Ten pracownik będzie odpowiedzialny na przykład za pomoc przy opiekowaniu się zwierząt, co mogłoby nas odciążyć, na przykład właśnie to, czego nie lubię najbardziej, bo pytaliście, czego nie lubisz najbardziej w Farming Simulator 19? Nie lubię sprzątania u zwierząt. Nie wiem dlaczego, jest to dosyć upierdliwe, jeśli o to chodzi. No teoretycznie dalibyśmy nim jeść i by było spoko. A mnie to strasznie denerwuje, szczególnie na Seasons, bo nawet jak sprzątam co 3-4 godziny, to i tak nie jesteśmy w stanie osiągnąć tych, kurde, 100% czystości, więc to jest trochę słabe. Dlatego mówię, no fajnie by było, gdybyśmy mogli do takich czynności zatrudnić też pracowników. Myślę, że to popieracie. Też wspominaliście, że dobrym rozwiązaniem by było na przykład, gdybyśmy mogli, zatrudniamy pracownika i on na przykład przyjeżdża do nas na gospodarstwo i sobie normalnie pracuje, a nie, że jest teleportacja, tak? Ktoś tam pisał, że fajnie by było, gdyby przyjeżdżali rowerem na przykład, ale to myślę, że nie, raczej rowerem nie do końca. Ale na przykład Farm Manager jest taka gierka, ja to kiedyś grałem i tam właśnie było to bardzo fajnie pokazane, bo mieliśmy możliwość zrobienia, tam były sady, warzywa, owoce, więc mieliśmy tam, po prostu robiliśmy sobie pole i na tym polu, słuchajcie, mieliśmy na przykład truskawki. No i do tych truskawek mogliśmy zatrudnić nawet pracowników sezonowych, ale zbiory zwiększały nam się w zależności od tego, jakie umiejętności mieli ci pracownicy. Jeżeli braliśmy pracownika, który właśnie zajmował się gdzieś tam jakimś tam zbieraniem, miał doświadczenie w polu zbierania truskawek, więc Te zbiory były bardziej zoptymalizowane i przebiegały szybciej. Mieliśmy możliwość wzięcia pracownika, który potrafi na przykład jeździć kombajnem. I wtedy takiego pracownika, który umie jeździć kombajnem, mogliśmy zatrudnić w kombajnie do pracy właśnie do żniw. Zaś innego pracownika, na przykład, który umiał jeździć ciągnikiem, mogliśmy zatrudnić do pracy, żeby jeździł i robił coś ciągnikiem. Inny pracownik zaś był odpowiedzialny na przykład za opiekę nad zwierzętami, ale musiał mieć też umiejętność opieki nad zwierzętami, żeby te zwierzęta były odpowiednio zadbane. Czyli sądzę, że takie rozwiązania byłyby naprawdę mega zajebiste. Gierka Farm Manager nie jest jakaś nowa, ona tam chyba z 2017 roku. Na Steamie jest, z tego co pamiętam. Ja to sobie naprawdę tam spędziłem kilkadziesiąt ładnych godzin w tej grze. Zajebiście rozbudowane, mamy fabryki, mamy wszystko, takie Global Company w podstawce od razu, można by tak było rzec. Tam była chyba przetwórnia, była też przetwórnia warzyw i owoców, pamiętam. Mogliśmy tam robić soki różnego rodzaju, mogliśmy tam mieć chyba też rzeźnika, ubojnie i tak dalej. Mogliśmy mieć też chyba chłodnie, gdzie trzymaliśmy sery i te sery, chłodnie i tak dalej. To wszystko miało swoją datę ważności. Były tam też pory roku, co miało bardzo kluczowy wpływ na to, jak sobie zagospodarowaliśmy tym naszym gospodarstwem. Nie było to czegoś takiego, że tutaj mamy in vitro. Tam musieliśmy po prostu zatrudnić lekarza, który przyjechał i to in vitro krówkom na przykład zrobił. Tak to wyglądało. Co tam jeszcze było? Z tego co pamiętam, no to było naprawdę bardzo mocno rozbudowane, jeżeli chodzi o takie mechaniki. Wiadomo, czegoś tam mogło brakować. Z tego co pamiętam, na coś tam narzekałem, że czegoś nie ma. Ale to już mniejsza o to. Także jak macie chwilę czasu i gdzieś tam będziecie mieli kilka złotych, to myślę, że naprawdę spoko opcja, bo gierka nie jest droga, a fajnie można się przy tym bawić i dobrze jest rozbudowana. Nie wiem, czy wujek Bohun nie nagrywał tego też na swoim kanale. Ja nie nagrywałem, bo jeszcze wtedy kanału nie miałem, ale Farm Manager naprawdę bardzo fajna gierka. Jak lubicie sobie tak właśnie troszeczkę pobawić się i strategię sobie przeprowadzić. Tam pracowników mogliśmy też przerzucać, szklarnie mieliśmy, do szklarni też pracowników. System na przykład wody, podlewania i nawożenia w tych szklarniach też można było tym manipulować, był chyba ręczny, czy tam jakiś tam, nie pamiętam. Później na przykład automatyzacja nas kosztowała trochę więcej, więc spoko. Na kanale u mnie się to nie pojawi, bo tak jak mówię, no już gierka jest dosyć stara, teraz Minecraft Dungeons się będzie pojawiał powolutku, dlatego też chcę troszeczkę nagrać sobie na zapas więcej materiałów, jeżeli chodzi o farming, żeby przynajmniej w tym tygodniu mieć z głowy i ten Minecraft Dungeons sobie zobaczyć. Jak będziecie mieli, to być może gdzieś tam na live'iku możemy sobie popykać na multiplayerze w to. Gdzieś tam oglądałem u niektórych youtuberów już, jak to się mniej więcej prezentuje. Powiem szczerze, że jak dla mnie prezentuje się całkiem spoko. Jak na minecraftowe takie zabawy, to może być całkiem fajna opcja.
Oczywiście nie wygląda to jak taki typowy Minecraft, tylko typowy hack and slash. Gierka jest z tego, co się orientuję, dosyć prosta, nawet bardzo prosta. Z tego względu też, że jest przeznaczona do bardzo szerokiego grona odbiorców i bardzo młodej grupy odbiorców, chyba w dużej części, ale wiadomo, że bardzo dużo ludzi w to będzie grać i myślę, że całkiem fajnie się to może przyjąć na kanale. Dobra, koniec o Farm Managerze, ale serio, jeżeli na przykład Giantsi by tak sobie ogarnęli tego Farm Managera, zobaczyli, jak to wygląda, to mogliby zaimplementować z tego o wiele więcej fajnych rzeczy. Dla mnie właśnie kluczowe by było to, że zatrudniam na przykład 4 pracowników, jeden może jeździć kombajnem, jeden może jeździć ciągnikiem, drugi na przykład może być, trzeci może być odpowiedzialny za chociażby obsługę, na przykład ogarnianie zwierząt i tak dalej. Bylibyśmy wtedy takim kierownikiem gospodarstwa, dosłownie, bo ci pracownicy, których sobie zatrudniamy, no to oni raczej są tacy, powiedziałbym, średni. Teraz, tak jak mówiłem, chciałbym kolejny ciągnik sobie wziąć. Myślę nad dużym ciągnikiem mimo wszystko znowu. Teraz tak, jakoś zajebiście dużo pieniędzy na ten ciągnik wydać nie mogę. Także no tutaj zastanawiam się nad case'ikiem. John Deere'a mamy, Valtra. On nie musi być jakiś mega silny ten ciągnik, wiecie, o co chodzi. 305 koni. Tu po prostu chodzi o to, żebym miał ciągnik, dzięki któremu, chyba że tutaj może coś ze średnich ciągników byśmy sobie wzięli. Massey Fergusonik. Case'ik. Hej, czy ja nie, a może case'a bym właśnie kupił, bo case'y nie są jakieś bardzo, bardzo drogie. No jest trochę drogi. Lipa też jest taka, że w sklepie nie jesteśmy w stanie wejść do środka do ciągnika. Zobaczyć, jak on w środku wygląda. Konfiguracja silnika 435 koni. I tutaj za bardzo nic zmieniać nie możemy, tylko możemy jeszcze tutaj gąski z tyłu dorzucić. I standardowa modyfikacja opon, szerokie opony z obciążnikami. Powiem wam szczerze, że tego case'a kupię chyba. Serio. Dobra, kupimy case'a. Pójdziemy do banku, spłacimy część kredytu. I tak nam zostaje jeszcze 72 tysiące. No i pięknie. Nowy ciągniczek na gospodarstwo wlatuje. Teraz tak, tym ciągnikiem muszę jechać po przyczepę. No nie no, teraz akurat będzie fajnie zoptymalizowane, bo tak, mamy odpowiedzialną maszynę za ogarnianie do zwierząt, mamy odpowiedzialną maszynę za, czyli za żniwa, czyli kombajn. Będziemy mieli też co podłączyć pod kombajn, czyli do prasy. Teraz będę miał możliwość puszczenia jednego ciągnika z przyczepą, w razie czego będę mógł tutaj też ogarniać trawę. Myślę, że ciągnik to było coś, co mi było bardzo potrzebne. Chociaż z drugiej strony mogliśmy też wziąć na przykład nowy obszar, nie tyle wypożyczyć, co kupić. I właśnie, co do nowego obszaru, leasing czy kupno. Słuchajcie, sprawa wygląda, nie pokazałem w środeczku, jak ten ciągnik wygląda. Tak jak mówiłem, że case'y gdzieś tam mi umknęły, tak stwierdziłem właśnie, że jak na Przemasowie nie kupiliśmy case'a, to właśnie tutaj case może być bardzo fajnym rozwiązaniem. Podejrzewam, że kombajn jest mimo wszystko już pełen, więc trzeba tam jechać ogarnąć. Tam też słomę mamy do zebrania. Chciałbym, żeby mi ta trawa tutaj wyschła już na sianko. Jak nie będzie tego sianka do wieczora niestety. Chociaż tu widzę, że akurat jest pogoda sprzyjająca. W miarę jeszcze z tego co widzę, tak? Czy już nie schnie? No już nie schnie. Jak nam nie wyschnie, to ewentualnie zapiszę sobie grę jeszcze tego dnia i zanim mi tam zniknie 25% tej trawy z pola, to słuchajcie, wezmę. Jak nie wyschnie to siano, jak się nie zrobi się to sianko dzisiaj, to będę zmuszony zebrać to na kiszonkę po prostu. Halo, pracownik, zwalniamy się. No i tak jak mówiłem, ugniatanie roślin już mam włączone. Chwasty też już tutaj mam odpalone i już nie będę nic tutaj pomijał, bo ostatnio właśnie też pisaliście, że niepotrzebnie to pomijam, bo to urozmaica grę, nie? O ile jeszcze wapnowanie, nawożenie i tak dalej, i tak dalej, to wiadomo. No a tutaj też już chwasty na season. Zobaczymy, czy coś tam po jakichś aktualizacjach się pozmieniało, bo z tego co pamiętam, to te chwasty były dosyć też upierdliwe, więc nie wiem, czy będzie to chwastownik, czy będzie to opryskiwacz do chwastów. To się jeszcze w przyszłości okaże. No na razie mnie tutaj na opryskiwacz taki samojezdny nie stać, więc lipa. Tutaj ten obszar widzę, że będzie dosyć szybko też ogarnięty, więc spoko. Prasa piszczy. Tu można by było też już zebrać tę słomę. Może nawet sobie za chwilę przewiniemy trochę czas, zapiszemy grę, zobaczymy, jak to będzie wyglądało, czy faktycznie opłaci się teraz. Jeszcze czy to siano w ogóle się zrobi dzisiaj. Będziecie mieli też już obraz taki mniej więcej na to, jak to wygląda. Dobra, już tam nie pisz na nas. Podjadę tu tylko jeszcze Massey Fergusonem. Słuchajcie. Zbiorę tą słomę, która się już tam ogarnęła. No i zaraz zobaczymy. No myślę, że ta godzina 18-19 to już będzie taki maks, gdzie to siano mogłoby się już zrobić. Nie chcę tracić, więc wolę zrobić to ewentualnie na kiszonkę. Kiszonkę później nawet sprzedać, jak będę miał za dużo, a kupić no siano. No, trochę chujowo wyjdzie, no.
Myślałem, że się uda. Temperatura była całkiem dobra, ale wczoraj właśnie, dzień wcześniej, trochę popadał deszcz. Myślę, że ten deszcz miał bardzo kluczowe znaczenie. Jest 20, no mamy 22 stopnie Celsjusza, więc powinno być teoretycznie dosyć ciepło i to siano powinno w miarę się zrobić. No myślę, że tam jeden dzień, czyli wczorajszy dzień cały, no i dzisiejszy dzień, może po tym deszczu, gdybym to przetrząsnął, chociaż z tego, co kiedyś mi pisaliście, to nie ma jakiegoś tam wpływu. Hej, miałeś zbierać słomę właśnie. Miałem zbierać słomę. Pisaliście, że ten deszcz akurat takiego wpływu nie ma. Jak sobie po prostu to pokosimy, to jest już roztrząśnięte tam na tej naszej łące, to akurat wygląda to w miarę spoko i powinno być ogarnięte. No to okazuje się, że chyba ta pogoda nam tutaj nie sprzyjała. Kurczę, no patrzyłem wcześniej, to miało to wyjść nawet dobrze. Myślałem, że wtedy jak jeden dzień mi wyschło, no widocznie wtedy wiatr o wiele bardziej sprzyjał niż teraz. No i lipa. Odcinek poświęcony głównie zbieraniu słomy na polu będzie, z tego co widzę. Chociaż nie no, ciągniczek, mi się ciągnik bardzo podoba, ładnie się prezentuje. Mamy dwa czerwone, jeden zielony. Massey Ferguson jest to ciągnik, który jest tak trochę jakby najstarszy na gospodarstwie. Więc myślę, że następny do odstrzału będzie właśnie Massey Ferguson, chociaż teraz akurat aż tak ciągników jakiś tam nie potrzebuję. No i za Massey Fergusona to już byśmy musieli kupić taki, myślę, około 600 kunia. Może Vario. Będziemy mieli wtedy dwa zielone do jednego czerwonego. Zobaczymy. Ja się przesiądę tutaj. O. Nie tutaj, tutaj się przesiądę. Zastanawiam się jeszcze nad dziesiątką. Pójdziemy sobie na dziesiątkę zobaczyć, bo zapiszę sobie grę. Wiem, że mówiłem zawsze, że nie zapisuję gry na odcinkach i później sprawdzam. Ale tym razem sobie zapiszę grę i zobaczymy, jak to wygląda. Czy na dziesiątce może wyschła ta trawa. No bo na dziesiątce było tego mniej trochę, więc... Dziesiątka ogólnie to nie jest taka typowa łąka, tak? Dziesiątka to jest po prostu obszar, na którym rosła sobie trawa taka normalnie, luźna i możemy to sobie pokosić. Zastanawiam się, czy tutaj się już ogarnęło coś. No nie, też mamy trawę jeszcze. Nie wyschło. Cholera. Będzie problem. No to dobra, to idziemy zobaczyć tutaj. Przewińmy sobie trochę ten czas, najwyżej się grę wczyta i tyle. Zobaczymy. Dajmy jeszcze trochę czasu tutaj.
Chyba nie wyschnie. Kurde, ale lipa. No, tu coś zaczęło wysychać, ale chyba nie wyschnie. No i mam dylemat, czy poczekać po prostu i spróbować to ogarnąć na drugi dzień, czy jak to wygląda na jutro temperatura. Dzisiaj, wtorek. No i we wtorek teoretycznie powinno wyschnąć. 25% byśmy stracili. A jak nie wyschnie? Dobre pytanie, jak nie wyschnie. Dobra, posprzątajmy zwierzaczkom. Zobaczymy, czy to wyschnie na drugi dzień, czy nie. Jak wyschnie, no to wyschnie, no to wtedy sobie to ogarniemy na spokojnie. Najprawdopodobniej i tak teraz chyba siać i sadzić nic za bardzo nie mogę. Myślę nad tym Geo Polska, żeby to ogólnie już wstawić, bo też się często pojawiają komentarze, jak ktoś nie rozumie, że nie mam żadnego geo, jest to podstawowa optymalizacja Seasons, bez żadnego geo właśnie. Zaraz, zaraz, bo ja tak, ja tu sobie czas przewijam. Kurnik, krowy, świnie, konie. No jeszcze mają towar, ale bez przesady, nie za wiele. Więc warto by było też obrządek zrobić. <clears throat> No i coś, gardełko mi wysiada, jak widzicie. No to jedziemy, poobrządzamy trochę. To w sumie po obrządku sobie zapiszę już grę. Myślę, że będzie spoko. Tylko teraz tak, no przyczepy znowu nie mam, żeby dać TMR, ale mam paszowóz, więc może paszowozem się uda zrobić. Wow, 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 spokojnie. Spokojnie, o, tutaj rozrzutnik sobie podstawiłem, bo będziemy niedługo wywozili też obornik. Jak sami wspomnieliście, obornika mam od cholery, nie? Więc masakra. Tu słomy powinno wystarczyć, żeby nakarmić te wszystkie zwierzęta. Coś tak czuję. Znaczy nakarmić, żeby rozścielić. Krówkom trzeba dawać słomę. Pamiętajcie, że jeżeli nie dacie krowom słomy, to będziecie mieli gnojowice, ale wtedy te krowy też są mniej wydajne, nie? Dobra. Gdzie my mamy? Tutaj jesteś, koleżko. Nakarmimy zwierzęta. Ja już sobie myślę, że z tą łąką się uporam gdzieś tam później. O, trochę kiszonki, no muszę to wysypać tutaj nawet. Bo potrzebuję widły do bel. Też nie, mogę paszowozem najpierw TMR podrzucić. Dobra, to zrobimy nie tak. Zrobimy jeszcze inaczej.
Najpierw pojedziemy, zawieziemy słomę do koni. Później zabierzemy TMR z silosu i TMR damy krowom. Tu mam chyba wysypany owiec jeszcze. Tak sobie zostawiłem na poboczu, żebym nie musiał później szukać. I co chwilę, bo to też jest dosyć upierdliwe, że codziennie musimy na tym Seasons to ogarniać. Tak jak na normalnej grze tam na 10 dni to wystarcza chyba. Tak no Seasons no akurat wymaga od nas w cholerę więcej roboty. Ale ja tam nie narzekam, tylko mówię, że po prostu tak sobie to zorganizowałem, że sobie wysypałem taką małą kubkę, żebym nie musiał co chwilę tam latać do tego silosu. Więc spoko. Dobra, ile mamy jeszcze tego TMR-u? 90 tysięcy litrów było, no to ło, spokojnie, nam wystarczy. Pomocnik B ma pełen zbiornik. Ja tutaj nie wiem, ile mi się zmieści tego TMR-u tam. Krowy. Tak z 20 tysięcy litrów pewnie się zmieści. No i dobra, starczy na razie. Zrobimy sobie obrządki. Ładna foteczka, będzie miniaturka. Proszę bardzo. Dobra, wszystko się wysypało, więc jest spoko. Siano, siano, siano. Czy najpierw, nie, najpierw zrobimy tak. Najpierw odbierzemy właśnie, gdzie jest case? Tu jest case. Najpierw odbierzemy właśnie towar z kombajnu. No to jest to właśnie, że gdybym miał, ogarnął w 100% tego GPS-a, to roboty miałbym 70% mniej, bo tak jak widzicie właśnie teraz muszę się przerzucać, podjechać do kombajnu, a tak to pracownik by to zrobił. Podjechałby sobie do kombajnu, kombajn byłby na 80% pełen, więc pracownik by sobie podjechał, ogarnąłby nam zboże z kombajnu, ten by sobie dalej pracował, tamten by sobie robił kosteczki i wszyscy byliby zadowoleni. No a tak to trzeba po prostu część rzeczy wykonywać samemu, trochę się najeździć, trochę mieć więcej podzielności uwagi. Ja już sobie tą trawę i to siano ogarnę sam po prostu, wy na pewno się dowiecie, jak to wyszło w efekcie końcowym. Jeżeli odcinek wam się podobał i wybór nowego ciągnika na gospodarstwo, to oczywiście łapka w górę, subskrypcja. Piszcie w komentarzach, czego wy byście oczekiwali może w nowej wersji farminga i czy graliście w Farm Manager. Do usłyszenia już wkrótce, pozdrawiam. Hej!